Dzień dobry w niedzielę. Muszę Wam powiedzieć, że jestem kompletną amebą techniczną, bo tak bardzo się skupiłem na tym, żeby głos był dobry, żebyście mnie dobrze słyszeli, że zapomniałem włączyć nagrywania i gadałem do tej kamery chyba przez piętnaście minut i nic się nie nagrało, więc startuję drugi raz. Może to będzie mądrzejsze, bardziej, bardziej przemyślane. Mamy dzisiaj do czytania, do przeczytania, do usłyszenia Ewangelię o dziesięciu trędowatych, których Pan Jezus uzdrawia w drodze do Jerozolimy. I, i to jest pierwsza rzecz, którą, na której chciałbym się zatrzymać, właśnie droga do Jerozolimy. Dlatego, że czytam ten fragment po pierwsze jako pewien symbol, pewien obraz tego, co jest Kościołem. Jeśli chcemy spotkać Jezusa jako wspólnota, jako poszczególni ludzi w tym Kościele, to musimy Go spotkać w drodze do Jerozolimy. Oczywiście nie namawiam was do tego, żeby jechać teraz do Ziemi Świętej i stanąć gdzieś na drodze do Jerozolimy, bo tam będzie przychodził Jezus. Nie. Bardziej chodzi mi o pewien sposób myślenia. Bo zobaczcie, cała Ewangelia jest tak skonstruowana, że Jezus idzie do Jerozolimy. A po co On tam idzie? No nie jedzie na wycieczkę, nie jedzie zwiedzić grób święty czy jakąś bazylikę. Jezus idzie dlatego, że w Jerozolimie zostanie ukrzyżowany, zostanie zabity. I to jest ta perspektywa, która ma nam towarzyszyć. To znaczy idziemy do Jerozolimy razem z Jezusem, bo Jezus tam nas zbawi. I po drodze wydarzają się różne rzeczy. I dzisiaj mamy jedną z takich rzeczy. Po pierwsze, mamy powiedziane, że Jezus idzie przez Samarię, czyli idzie przez miejsce, w którym mieszkają ludzie, którzy przez Żydów są odrzuceni. Są no, bardzo często negatywnie oceniani, czy byli, nie wiem jak jest teraz. Są ludzie, którzy byli przez nich nazywani odszczepieńcami od wiary, ludźmi, którzy źle wierzą. No, generalnie byli, byli dla nich kimś, kim pogardzali Żydzi. I teraz to jest pierwsza myśl właśnie, jako Kościół mamy iść do Jerozolimy, po drodze spotykamy ludzi, którzy są inni. Już to nie są Samarytanie, przynajmniej nie tutaj w Polsce, ale mamy całe mnóstwo innych ludzi, których uznajemy za niewierzących, za odszczepieńców, za niegodnych Pana Boga i tak dalej. Czyli całą masę ludzi, którzy w jakiś sposób są przez nas przekreślani. I zobaczcie, co robi Jezus. Jezus nie omija tych miejsc. Pobożny Żyd by ominął, zrobiłby wszystko, żeby tam nie wejść. Jezus nie omija tych miejsc. I to jest coś, co ma nam towarzyszyć w życiu. To znaczy, jeżeli chcesz, jeżeli ja chcę być, jeżeli chcemy być uczniami Jezusa, to nie możemy myśleć w ten sposób, że sobie będę omijał tych wszystkich ludzi, którzy z jakiegoś powodu są przeze mnie y, odpychani, są przeze mnie y, marginalizowani, wyrzucani poza moją, mój bezpieczny świat. To jest pierwsza rzecz.
Warto o tym pamiętać. Po drugie, zobaczcie, że Jezus nie idzie po to, żeby ich umoralniać, ale Jezus właśnie tam, na pograniczu tych, tego, tego, tej strefy, którą inni pobożni Żydzi by omijali, dokonuje cudów. Czyli Jezus pokazuje również tam, że Bóg kocha człowieka. I to jest kolejne nasze zadanie. To znaczy, jeżeli idziemy do ludźmi, do ludzi niewierzących, bardzo teraz uogólniając, odepchniętych przez większość społeczności wierzących, to nie mamy iść po to, żeby ich umoralniać, ale mamy po to iść, żeby tam czynić cuda, żeby pokazywać, że Bóg kocha tych ludzi. To jest bardzo ważne. A potem idźmy już do samych trędowatych. No, motyw, który się często powtarza przy tym fragmencie i który w ogóle się powtarza często przy tym, co ja mówię do was każdego dnia, no to jest wdzięczność. Dziesięciu ludzi zostało uzdrowionych, a tylko jeden wrócił, żeby podziękować. Tylko jeden zauważył, że został uzdrowiony przez kogoś konkretnego. I to jest yy, inaczej. Nie wiemy tego, czy w tych dziesięciu, w tych dziewięciu pozostałych nie było wdzięczności. Prawdopodobnie była, no bo musieli zauważyć, że ich ciało się zmieniło, że odzyskują siły. Ale tylko jeden zobaczył konkretnie, kto go uzdrowił. I do tego człowieka, który go uzdrowił, czyli do Jezusa wraca. I to jest to, co wam bardzo często mówię, że w, w, w tym, co nazywamy dziękczynienie, nie chodzi o jakieś ogólności, tylko właśnie chodzi o konkrety, żeby zauważać szczegóły, żeby zauważać ludzi, żeby zauważać Boga, który, który działa poprzez wydarzenia, poprzez ludzi. Czyli skupiam się na czymś konkretnym. Jestem uważnym człowiekiem, czyli chcę zauważać szczegóły, nie tylko ogóły, ale szczegóły. Bardzo ważne to jest. To, że ten człowiek odzyskał zdrowie, podobnie jak dziewięciu innych, to jest oczywiste, to wiemy. Ale możemy też wnioskować, że skoro ten człowiek zauważył też tego, który go uzdrowił, to to jest człowiek, który został uzdrowiony nie tylko fizycznie, ale też duchowo, psychicznie, wewnętrznie. Jego serce odzyskało zdolność bycia wdzięcznym, jego serce odzyskało zdolność zauważania, jego serce odzyskało po prostu wzrok, zaczyna widzieć. Mega to jest, mega to jest ważne. A druga rzecz, którą, trzecia, którą chciałbym wam dzisiaj zostawić, to, to spróbujmy zobaczyć szczegóły. No bo jak czytamy ten tekst, no to widzimy Jezusa, widzimy trędowatych, widzimy uzdrowienie, słyszymy o tym, gdzie to się dzieje i generalnie na tym się to wszystko kończy. Ale tam jest coś bardzo ważnego. Zobaczcie, że Jezus każe im zrobić, tym trędowatym, coś, co po ludzku jest mega trudne.
Bo mamy ludzi, którzy są chorzy i to są chorzy na straszną chorobę, która bardzo osłabiała człowieka. Wiemy, że trąd potrafił też sprawiać, że człowiekowi odpadały części ciała, a więc jego cia- ich ciało było umęczone, ich ciało było chore. Podejrzewam, że tam jest nieustanny jakiś stan zapalny, więc gorączka, więc osłabienie. To nie byli ludzie, którzy byli na wakacjach all inclusive, w których mogli sobie jeść ile chcą. To byli ludzie głodni, biedni, wyrzuceni poza margines. A więc to są ludzie naprawdę skrajnie wykończeni. I oni słyszą taki tekst, że mają się iść pokazać kapłanom. Ale co się za tym kryje? Kapłani funkcjonowali w Jerozolimie. Cała ta scena dzieje się, jak zauważa Łukasz, na pograniczu Galilei i Samarii. Sprawdzałem to sobie i od tego miejsca do Jerozolimy, uwaga, jest ponad sto dziesięć kilometrów. Mega trudna droga. Nie mają samochodów, nie lecą samolotem, nie mają nawet roweru, nie mają nic. Czeka ich droga w strasznym stanie do miasta, które jest oddalone o wiele kilometrów od nich. I oni idą. To jest w ogóle jakieś szaleństwo, że oni postanowili w tym swoim stanie ruszyć w tę drogę. Co więcej, zobaczcie, gdzie oni idą. Idą do Jerozolimy, idą do miasta. Trędowatym nie wolno było wchodzić wśród zdrowych. Byli izolowani, byli wypychani poza margines miasteczka, więc oni idą tak naprawdę nie wiadomo po co, bo idą, raz, że idą w drogę, która może ich wykończyć już totalnie, idą do miasta, do którego i tak nie zostaną wpuszczeni. A więc są y, s, y, posłuszni słowom Jezusa, ale to jest naprawdę słowo, które ich pcha do rzeczy, która no, przekracza ich możliwości, y, która może ich wykończyć. A więc y, to jest mega ważny szczegół, żebyśmy to zauważyli, dlatego że trąd, tak jak powiedziałem, to nie była jakaś wysypka, jakiś trądzik, tylko to było coś mega poważnego. I zobaczcie, że kiedy ruszają, zostają uzdrowieni po drodze. Czyli to nie jest tak, że Jezus ich uzdrawia i mówi, a teraz idźcie podziękować do Jerozolimy, do kapłanów, pokażcie się. Nie. Oni wyruszają dalej chorzy. I w nich pojawiła się jakaś wiara, pojawiło się jakieś zaufanie, które sprawiło, że cała ta perspektywa tej drogi, tego wszystkiego, co ich czeka, była dla nich, przynajmniej na początku tej drogi, do pokonania. I myślę, że to jest mega ważne, bo zobaczcie, że Wszyscy miewamy, a przynajmniej ja tak mam, takie momenty, yy, takie yy, jakieś zadania, jakieś wizja naszego życia, marzenia, pragnienia, które wydają się po ludzku niemożliwe do zrealizowania. Że nie mamy ani zdrowia na to, ani siły, ani środków, ani niczego tak naprawdę, co po ludzku by było potrzebne do tego, żeby osiągnąć ten cel. I może warto dzisiaj przy tej Ewangelii usłyszeć, że Jezus nas prosi o to, żebyśmy wyruszyli, pomimo tego, że wydaje się to nieludzko trudne i w ogóle niemożliwe do zrobienia po ludzku. Tu się przyznaję, że ja bardzo nie lubię takich motywacyjnych gadek, jak mi ktoś mówi, że mam przekroczyć samego siebie, że mam spróbować, że jeszcze raz spróbować, dać sobie szansę. Dla mnie to są mega trudne zdania, bardzo często mnie wkurzają. Być może wy też na takie zdania tak reagujecie, nie wiem, ale robię, mówię to trochę wbrew sobie w takim sensie, że tak jak powiedziałem, mnie to dużo kosztuje, no ale w tej księdze to jest zapisane. To znaczy widzimy w dzisiejszej Ewangelii, którą będziemy czytać, że tak jest, że Jezus jest kimś takim, kto motywuje do rzeczy, które po ludzku wydają się niemożliwe. A jednak kiedy człowiek je podejmuje, no to doznaje uzdrowienia, doznaje załatwienia tej mega trudnej sprawy. Więc może warto y, zobaczyć też w tej Ewangelii pewną motywację, że y, w tej perspektywie drogi do Jerozolimy, kiedy dzisiaj słyszymy, że mamy nie omijać ludzi niewierzących, że mamy być ludźmi, którzy są wdzięczni, to też żebyśmy zobaczyli, że Jezus nas zaprasza i prosi o to, żebyśmy czasami robili rzeczy, które mega nas przekraczają, przynajmniej w takim pierwszym momencie, kiedy do nich podchodzimy. To tyle na dzisiaj, na niedzielę. Życzę Wam dobrego i smacznego obiadu, takiego, wiecie, świątecznego, żeby był naprawdę fajny. Jeśli to możliwe, zjedzcie go z rodzinami, z kimś innym, żeby nie jeść samemu. Bardzo Wam dziękuję za Waszą, zabudowanie tej społeczności w komentarzach i wokół tego, co ja tu gadam. Bardzo się z tego cieszę i tak jak mówię, czytam to sobie. Dziękuję za Wasze wsparcie kanału, patronom, patronkom, ekipie Supiego za to, że jesteście i że dzielicie się dobrem, które w Was jest. Polecam Wam jak zawsze w ostatnich dniach zrzutkę na rzecz hospicjum w Pucku. W opisie tego filmu znajdziecie link. Bardzo Wam dziękuję, życzę Wam dobrej niedzieli i co? Jak Bóg pozwoli, no to widzimy się w poniedziałek i idziemy w nowy tydzień. Do zobaczenia.